Zwrócę się do ekspertów. Sylwester Bębas dzisiaj z nami. Słuchamy tej historii na pewno z przejęciem, bo choć przyzwyczajeni na ringu ocalenia do historii mocnych, to przyznam szczerze, 20 lat za kratami zasłużone. Nie, dla mnie nie do wyobrażenia. I moje pytanie brzmi, czy według ciebie, Sylwester, nie ma sytuacji bez wyjścia? Czy zawsze z punktu widzenia nauki, ale też i trochę ducha, jest droga powrotu do bycia człowiekiem w pełni tego słowa znaczenia?
Tak, droga powrotu do człowieczeństwa zawsze jest i ta droga czeka na każdego człowieka, który jest w kryzysie. Tak jak tutaj było w historii Zbysława, że doszedł do tego punktu takiego kulminacyjnego, do tego swojego dna. No bardzo ważne jest w wychodzeniu z kryzysu taka nadzieja, zobaczenie, że jest nadzieja, że ja też mogę wytrzeźwieć, że ja też mogę na pewno.
Bo na pewno gorzej już nie będzie, więc może być tylko lepiej, nie?
Tak, to było to tak zwane dno i później pojawiła się nadzieja. Spotkał tam człowieka, który powiedział, że miał 19 lat trzeźwości i to obudziło w Zbysławie taką nadzieję. Ale rzeczywiście historia Zbysława jest bardzo trudną historią. Ten wypadek, który mu się przydarzył, no tutaj te łzy, które się pojawiły, to pokazuje, że to jest wciąż żywe w nim, że to zostawiło olbrzymi ślad u niego. Niestety tak jest, że no ta powszechność używania alkoholu, bo no, około 90% ludzi w Polsce z różną częstotliwością spożywa alkohol. Kilkanaście procent jest uzależnionych, to jest 3-4 miliony ludzi, więc uzależnienie od alkoholu jest najczęściej występującym zaburzeniem psychicznym. Około 40-50% wypadków, czy to drogowych, czy budowlanych, czy takich, jest niestety związane z używaniem alkoholu.
Doktorze, Sylwester Bębas to autor jednego z nielicznych naukowych opracowań o 12 krokach w Polsce, bo na świecie takich opracowań jest ogromnie dużo. Sporo dziś o 12 krokach było. Jakbyś miał powiedzieć, co w tym programie leczy, co jest urzekające, dlaczego warto go poznać i stosować, niezależnie od tego, czy poturbował nas alkohol, czy po prostu jesteśmy głupi i leniwi, to na co byś wskazał?
Tak, no to rzeczywiście program niezwykły, program, który pomógł wyjść ze zniewoleń, z kryzysów wielu milionom ludzi na całym świecie. I tutaj ten program działa dwojako. Pierwsza rzecz to jest aspekt duchowy, czyli no bo zniewolenia, uzależnienia też są chorobami duszy. Więc ten program daje drogowskaz, daje taki drogowskaz, którym warto iść i krok po kroczku prowadzi człowieka do pełni jego człowieczeństwa, do Rozwoju. Ten program najpierw zaczyna się od tego, że człowiek uświadamia sobie tą chorobę, że jest chory i później krok po kroku z tej choroby wychodzi poprzez odbudowywanie relacji z samym sobą, poprzez odbudowywanie relacji z innymi ludźmi, poprzez zadośćuczynienie i później poprzez bycie tu i teraz, tak jak w historii właśnie Zbysława było. No i drugi aspekt to jest ten aspekt terapeutyczny. Ten program pozwala przepracować pod względem terapeutycznym wszystkie trudności, czyli te przyczyny, które prowadzą do uzależnienia, do kryzysu, swoją przeszłość, odbudować swoją teraźniejszość, wybaczyć sobie tą trudną przeszłość. Tak jak to świadectwo, które tutaj Zbysław dzisiaj dał, to jest wielka odwaga, żeby dać takie świadectwo i mówić o tak trudnej historii i o tak pięknym człowieczeństwie, tak pięknym wyjściu z tego kryzysu.
Bardzo.